Dzień dobry.
Słuchajcie, ja sobie położę ten mój worek tutaj. Ale miło was widzieć tutaj, takie ładne, uśmiechnięte buzie. A powiedzcie mi, co wy tutaj robicie? Mieszkacie tutaj? Chyba nie, co? Na co czekacie? Co się do nas zbliża? Wigilia, bardzo dobrze tutaj koleżanka powiedziała. Słuchajcie, a powiedzcie mi, bo ja muszę się was najpierw troszeczkę zapytać, czy wy wiecie trochę rzeczy o tej Wigilii. I powiedzcie mi, czy znacie jakieś tradycje związane z Wigilią? Jakie na przykład tradycje znacie? Proszę, tu się kolega zgłosił. Prezenty, no prezenty to też, ale coś jeszcze wcześniej przed tymi prezentami musi być. Znacie jakieś tradycje wigilijne? Jakie znacie? Zobaczcie, tam mamy takie drzewko. Co to jest za drzewko? Choinka. Słuchajcie, a czy wy wiecie, skąd się bierze taka choinka? Słuchajcie, ja wam powiem. Słuchajcie, na pewno tatuś z dziadkiem w nocy, jak nikt nie widzi, po cichutku, po cichutku idą sobie do lasu, szukają najładniejszej choinki, szuruburu, szuruburu, wycinają i uciekają do domu. A wy im pomagacie wtedy. Tak? Ta, o tutaj koleżanka mówi, że tak. Gdzie jest ten tata tutaj? Ja zaraz chyba sobie z nim będę musiał porozmawiać. Tak jest. No, tata, ty uważaj, nie wolno choinek w lesie wycinać, tak? Słuchajcie, no i jak mamy już tą choinkę, to co z nią robimy? Ozdobiamy dokładnie. I co możemy, czym możemy przystroić tak? Bombki i czym jeszcze? Bombki, no widzę, że macie piękne i aniołki mogą być, i łańcuchy, i szysz. No tutaj po prostu widzę wiedza tryska normalnie bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Słuchajcie, a na czubku co możemy po, po, powiedzieć? Gwiazdka, a wiecie, co symbolizuje taka gwiazdka? Kokardy mogą być, słuchajcie, taka gwiazdka zaprowadziła swego czasu pasterzy. Nie, nie mówisz? To dobrze, to słuchaj teraz. Zaprowadziła właśnie pasterzy do żłóbka, do Pana Jezusa, tak? Słuchajcie, i teraz, gdy, ma, gdy się pojawia pierwsza gwiazdka na niebie, to zasiadamy sobie ze, z całą rodziną do stołu wigilijnego. I słuchajcie, a czy wy znacie jakieś potrawy, które mogą być na stole wigilijnym? Jakie, jakie na przykład mogą być potrawy? Ciasteczka, no ciasteczka chyba nie. Ale jakie? Świąteczne, no jakie są te potrawy świąteczne?
Znacie jakieś? Taka czerwona. Słodycze, wy byście tylko ciasteczka i słodycze i najchętniej od razu te prezenty potem. Słuchajcie, a taka czerwona zupka? Jak się nazywa? Pomidorowa. A bardziej mi chodziło akurat o barszczyk, ale słuchajcie.
Wiedziałem, że to powiesz.
I pamiętajcie, żeby każdej potrawy na takim stole wigilijnym spróbować. No dobrze, ale słuchajcie, bo jeszcze jedna sprawa tutaj jest. Bo ja jestem ciekaw, czy wy znacie takie piosenki, które się śpiewa podczas świąt. Wiecie, jak się nazywają takie piosenki? Kolendy, no brawo, bardzo dobrze. A czy wy znacie jakąś kolendę? Zaśpiewacie mi kolendę? Ja poproszę publiczność tutaj pomoże trochę dzieciom.
Byłam, mama mówiła, że znam o jenocie. Bracia, patrzcie w niebo.
Ja nadstawiam swoje uszy i słucham, jak będziecie śpiewać, co? No pięknie, pięknie. I brawo, wielkie brawo dla was. Dalej nie będę pytać, bo mogę, publika może mieć czasami jakieś problemy z kolejnymi zwrotkami, bo to różnie bywa. Słuchajcie, no słuchajcie. A powiedzcie mi, ja mam dla każdego z was prezent. Ale jestem, jestem ciekaw jeszcze, czy każdy na taki prezent zasłużył? Czy każdy był grzeczny? No pewnie, że to same aniołki tutaj, to ja nawet nie mam się co pytać. Słuchajcie, zobaczcie, ja sobie teraz usiądę tam. A czy lubicie robić sobie zdjęcia? To słuchajcie, ja mam dla każdego z was prezent i przy okazji zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie, tak? Super. Ja sobie tutaj